Zapraszam na kurs fotografii reporterskiej do najbardziej fotogenicznego z polskich miast, czyli oczywiście do Łodzi. Będziemy obserwować, fotografować i rozmawiać. Opowiem o warsztacie reporterskim, o wyborze tematu, lokacji, motywu, o obserwowaniu, zachowaniu i o działaniu, o sposobach, metodach i o sprzęcie. Będziemy fotografować ludzi, architekturę, przyrodę. Każdy znajdzie coś dla siebie. Porozmawiamy o dobrej fotografii, o obserwacji i o otwartości na to, co niespodziewane, o tym, jak zaplanować to, czego zaplanować się nie da. Będziemy fotografować, zbierać zdjęcia, by następnego dnia już w Warszawie nad nimi pracować. To będzie już edytowanie, komponowanie, zestawianie ze sobą, obrabianie i dopasowywanie. Sprawdzanie, co z czym gra i jaka historia nam się z tego tworzy. Będziemy pracować nad wypowiedzią wizualną, technicznie i merytorycznie, warsztatowo. Zapraszam, Maciej Skawiński. Pełna oferta kursów dostępna jest na stronie autorskaszkoła.pl.